Witam wszystkich chłopców. Opowiemy wam różne wiersze. Dzień dobry, mam na imię Kuba Kosmala. Opowiem wam wiersz pod tytułem Leń. Na tapczanie siedzi leń, nic nie robi cały dzień. O, wypraszam to sobie, jak to ja nic nie robię. A kto? Siedzi na tapczanie. A kto? Zjadł pierwsze śniadanie. A kto? Dzisiaj pluł i łapał. A kto? W głowę się podrapał. A kto dziś zgubił kalosze? O proszę, na tapczanie siedzi leń, nic nie robi cały dzień. Przepraszam, a tranu nie biłem, a uszu dzisiaj nie myłem, a nie urwałem guzika, a nie pokazałem języka, a nie chodziłem się strzyc, to wszystko nazywa się nic. Na tapczanie siedzi leń, nic nie robi cały dzień. Nie poszedł do szkoły, bo mu się nie chciało. Nie odrobił lekcji, bo czasu miał za mało. Nie zasznurował trzewików, bo nie miał ochoty. Nie powiedział dzień dobry, bo z tym za dużo roboty. Nie napoił Azorka, bo za daleko jest woda. Nie nakarmił kanarka, bo czasu mu było szkoda. Miał zjeść kolację, tylko ustami mlasnął. Miał położyć się spać, nie zdążył, zasnął. Śniło mu się, że nad czymś ogromnie się trudzi. Tak zmęczył się tym snem, że się obudził.
Dzień dobry, mam na imię Filip Łajko. Opowiem wam wiersz pod tytułem Siedmiomilowe buty. Zajechał Michał pod Częstochowę, tam kupił buty siedmiomilowe, co stąpnie nogą 7 mil trzaśnie, bo takie Michał miał buty właśnie, szedł pewien dumy, szedł pewien buty, siedmiomilowe buty o buty.
W 15 minut był już w Warszawie i tutaj powiada dużej zabawie.
15.
Żona spojrzała i zapłakała, już nie dopędzimy go Michała. <laughs> Dzieci go ciągle gonią tramwajem, a on już skutnie, a on już błoni. Umówił się Michał z żoną do kina, lecz zawędrował do Radzymina. Chciał starszą córkę odwiedzić w mieście, adres wiadomo, Złota 30. Poszedł na pieszo, bo było blisko. Trafił na Złotą, ale w Grodzisku. Raz umówił się z teściem na rynek.
Zanim
Zanim się spojrzał, był w Ciechocinku.
pobiegł
Pobiegł z powrotem, myśląc, że zdąży, i wnet się znalazł na rynku w Łomży.
i wnet
Chciał do Warszawy wrócić wreszcie, ale co chwila był w innym mieście. W Kielcach, w Kaliszu,
w Płocku,
w Płocku, w Szczecinie i w Kosalinie, i w Skierniewicach, i w Koszalinie.
w Szczecinie i w Skierniewicach, Koszalinie. Nie mógł,
Nie mógł utrafić, więc pod Opocznem jęknął żałośnie: tutaj odpocznę.
wie, usiadł,
Usiadł i spojrzał
spojrzał, ogromnie
ogromnie struty na swoje siedmiomilowe buty.
zdjął.
Zdjął je ze złości do wody wrzucił i na bosaka do domu wrócił.
Dzień dobry. Nazywam się Mateusz. Opowiem wam wiersz pod tytułem Ślimak. Pokaż, nie. Mój ślimaku, pokaż różki, dam ci sera na pierożki. Ślimak się opiera, nie chce sera, nie jem sera. Pokaż różki, mój ślimaku, dam ci za to garstkę maku. Ślimak chowa się w skorupie, bo wie żarty bardzo głupie. Pokaż różki, mój ukochany, dam ci za to łyk śmietany. Ślimak złości się i gniewa, powiedział chyba dości. Ale żona jak to żona, nic jej nigdy nie przekona. Dalej męczy, pokaż różki. Pokaż Różki, dam ci za to krawat w groszki.
Rożki dam ci za to. Ślimak
Ślimak cały dzień.
całkiem już
Ślimak już całkiem znudzony, rzecze, dość mam takiej żony.
rzecze
Życie stała się ślimaczy, muszę zacząć żyć inaczej.
i nie mówiąc,
Nie mówiąc nic nikomu, po kryjomu wyszedł z domu. Lecz wyjść z domu dla ślimaka
to jest,
to jest nie rzecz byle jaka. Ślimak pewnie środkiem parku, a dom wisi mu na karku.
a z okien
A z okienka patrzy żona, wciąż była niestrudzona.
pokaż.
Pokaż różki, pokaż różki, dam ci za to wełny na pończoszki.
Lecz ślimak
Ślimak jęknął i oniemiał, tupnął nogą,
oniemiał, której
której nie miał.
po czym
Po czym schował się do skorupy i do dziś ze złości tupie.
Dzień dobry, mam na imię Łukasz i opowiem wam wiersz pod tytułem Żuk. Do Biedronki przyszedł żuk. W okieneczko puk, puk, puk. Panieneczka widzi żuka, czego pan tu u mnie szuka? Skoczył żuk jak polny konik, z galanterią zdjął melonik. I powiada, wstań Biedronko, wyjdź Biedronko, przyjdź na słonko, wezmę ciebie aż na łączkę i poproszę o twą rączkę. Oburzyła się Biedronka. Niech pan tutaj się nie błąka, niech pan zmiata i nie lata i zostawi lepiej mnie, bo ja jestem piegowata, a pan nie. Powiedziała, co wiedziała i niczym prędzej odleciała, a wieczorem ślub już brała z muchomorem, bo od środka aż po brzegi miał wspaniałe wielkie piegi. Stąd nauka jest dla żuka, żuk na żonę żuka szuka.
Dzień dobry, mam na imię Ignacy Mróz. Z kąpieli każdy korzysta, a mucha chciała być czysta. W niedzielę kąpała się w smole, a w poniedziałek w rosole.
We wtorek w czerwonym winie, a znowu w środę w Serwinie, a potem w czwartek w bigosie, a w piątek w tatarskim sosie. W sobotę w soku z morelą. I co miała z takiej kąpieli? Co miała? Zmartwienie. Zmartwienia miała, bo z brudu lepiej się cała.
A na myśl nie przychodzi,
A na myśl nie przychodzi,
żeby
żeby wykąpać się w wodzie.
wykąpać się. Brawo, dziękujemy, Ignacy.
Dzień dobry, mam na imię Franek Bucun i opowiem wam wiersz pod tytułem Jajko. Było sobie raz jajko, mądrzejsze od kury. Kura wyłazi ze skóry, prosi, błaga, namawia, bądź głupszy! Lecz co można poradzić, kiedy ktoś się uprze? Kura martwi się bardzo i nad jajkiem gdacze, a ono powiada, że jest kacze. Kura prosi serdecznie i szczerze, że nie trzęś się, bo będziesz nieświeży, a ono właśnie się trzęsie i mówi, że jest gęsie. Kura no zwraca się z nauką, że jajka łatwo się tłuką, a ono powiada, że to bajka, bo w wapnie trzyma się jajka. Kura czule namawia, chodź to cię wysiedzę, a ono ucieka za miedzę, kładzie się na grządkę pustą i oświadcza, że będzie kapustą.
Kura powiada.
Kura powiada, da nie chodź na ulicę, bo zrobią z ciebie jajecznicę. A jajko na to najbezczelniej, na ulicy nie ma patelni.
Kura mówi, ostrożnie, to gorąca woda, a jajko na to zimna woda, szkoda. Wskoczyło do ukropu z miną bardzo hardą i ugotowało się na twardo.
Imię Maciek i opowiem wiersz pod tytułem Skarży pyta. Piotruś nie był dzisiaj w szkole, Antek zrobił dziurę w stole. Wanda obrus poplamiła, Zosia szyi nie umyła. Jurek zgubił klucz, a Wacek zjadł ze stołu cały placek. Tu się o to ciebie pyta, nikt cię i się skarży pyta.
Mam na imię Mateusz i chciałbym wam opowiedzieć wierszyk pod tytułem Na straganie. Na straganie w dzień targowy takie słyszy się rozmowy. Może się pan o mnie oprze, pan tak więdnie, panie koprze. Cóż się dziwić, mój szczypiorku, leżę tutaj już od wtorku.
Rzeczy.
Rzeczy na to kalarepka, spójrz na rzepę, ta jest krzepka. Groch po brzuszku rzepę klepie. Jak tam, rzepo, coraz lepiej? Dzięki, dzięki, panie Grochu, jakoś żyje się po trochu. Lecz pietruszka z tą jest gorzej. Blada, chuda, spać nie może. A to feler, westchnął seler.
Nie słuchamy tylko. Dawaj. Burak stroni.
Burak stroni od cebuli, a cebula doń się czuli. Mój buraku, mój czerwony, czy byś nie chciał takiej żony? Burak tylko nos zatyka. Niech no pani prędzej zmyka. Ja chcę żonę mieć buraczą, bo przy pani wszyscy płaczą. A to feler, westchnął seler.
Naraz słychać.
Naraz słychać głos fasoli. Gdzie się pani tu gramoli?
Nie bądź.
Nie bądź dla mnie taka wielka, oburzyła się brukselka. Widzieliście, jaka klepka? Zapyrzyła się marchewka. Niech rozsądzi nas kapusta. Co kapusta, głowa pusta? A kapusta rzecze smutnie. Moi drodzy, po co kłótnie, po co się swary głupie? Wnet i tak zginie w zupie. A tu feler, westchnął seler.
Brawo! I bliżej tego, bliżej.
Dzień dobry, mam na imię Jan Jaś Długosz i opowiem wam
Wiersz
o wiersz pod tytułem Na wyspach Berganutach.
na wyspach i wesoło.
Na wyspach Berganutach podobno jest kot w butach. Widziano także osła, którego mrówka niosła. Jest kura samograjka znosząca złote jajka. Na drzewach rosną jabłka w gronostajowych czapkach. Jest i wieloryb stary, co nosi okulary.
Uczony
Uczone są łososie w pomidorowym sosie i tresowane szczury na wyspie
i tresowane na szczycie.
na szczycie Szklanej Góry jest słoń z trąbami dwiema, których już z innych wysp nie ma.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, mam na imię Staś i chciałbym wam opowiedzieć wiersz pod tytułem Pomidor. Pomidor wlazł na tyczkę i przedrzeźniał ogrodniczkę. Niech pan może, panie pomidorze. Oburzyło to fasole, a ja panu nie pozwolę. Niech pan może, panie pomidorze. Groch zieleniał aż ze złości. Czy też nie wstyd jest waszmości? Niech pan może, panie pomidorze. Zezłościłość. Niech pan może, panie pomidorze.
Rzepa.
Rzepa także go zagadnie, fajnie dobrze, fajnie ładnie.
Rzepa także.
Niech pan może, panie pomidorze. Zezłościły się warzywa, pan już trochę nadużywa. Niech pan może, panie pomidorze. Pan pomidor zawstydzony cały zrobił się czerwony i spadł wprost ze swojej tyczki do koszyczka ogrodniczki.
Brawo, dziękujemy.
Dzień dobry, mam na imię Mikołaj i opowiem wam wiersz pod tytułem Samochwała.
Mikołajem.
Samochwała w kącie stała i wciąż tak opowiadała. Zdolna jestem niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie, moja buzia tryska zdrowiem, jak coś powiem, to już powiem. Jak odpowiem, to roztropnie, w szkole mam najlepsze stopnie, śpiewam lepiej niż w operze, świetnie jeżdżę na rowerze, znakomicie muchy łapię, wiem, gdzie Wisła jest na mapie, jestem mądra, jestem zgrabna, wiotka, słodka i powabna, a w dodatku daję słowo, mam rodzinę wyjątkową, tato mój do pieca sięga, moja mama taka tęga, moja siostra taka mała, a ja jestem samochwała.
Nazywam się Jaś
Licki. Opowiem wam wiersz pod tytułem Pytalski. Na ulicy Trybunalskiej mieszka sobie Staś Pytalski. Co gdzie tylko się obudzi, pytaniami dręczy ludzi. I w którym miejscu zaczyna się kula? Co na deser gotują dla króla? A ile kroków jest stąd do Powiśla?
O czym myślałby?
O czym myślałby stół, gdyby myślał,
Czy
czy lenistwo na łokciach się mierzy? Skąd wiadomo, że Lulek to Jerzy? Kto powiedział, że kury są głupie? Ile much może się zmieścić w zupie? Na co łysym potrzebna łysina? A
indyko?
kto indykom budziki zapina? A skąd się biorą bruneci na świecie? Ile ważą dwa klekska jedź? Czy się wierzy niemowie na słowo? Czy jaskółka potrafi być krową? Dziadek już od roku siedzi i obmyśla odpowiedzi. Babka jakiś czas myślała, ale krótko i wijała. Matka wpadła w stan nerwowy i musiała zażyć bromu. Ojciec zaś poszedł po rozum do głowy i kiedy wróci, nie wiadomo.
Brawo, dziękujemy.
Dobry, jestem Tymek Balwicki i chciałbym wam opowiedzieć wiersz pod tytułem Jak rozmawiać trzeba z psem. Wy nie wiecie, a ja wiem, jak rozmawiać trzeba z psem, bo poznałem język psi, gdy mieszkałem w pewnej wsi. A więc wołam do mnie psie i już pies odzywa się. Potem wołam hopsa sa i już mam przy sobie psa. A gdy powiem cicho leż, leżę ja i pies mój też. Kiedy dłoń wyciągam doń, grzecznie liże moją dłoń.
I zabawnie scezy kły, lecz nie bywa nigdy zły. Pisałem wierszyk,
Gdy psi
gwoźdam pies jął się, bo to są zwyczaje psie. Gdy pisałem wierszyk ten, pies u nóg mych zapadł w sen. Potem wstał, wyprężył grzbiet, żebym z nim na spacer szedł. Szliśmy razem, ja i on, pies przestraszył stado wron. On ujadał, a ja niem, pies i tak rozumie mnie. Pies rozumie, bo ja wiem, jak rozmawiać trzeba z psem.
Nazywam się Mateusz i opowiem wam wiersz pod tytułem Katar. Złapał katar Katarzynę, a psik, Katarzyna pod pierzynę, a psik, sprowadzono wnet doktora, a psik, pani jest na katar chora, a psik. Terpentyną grzbiet jej natarł, a psik, a po chwili sam miał katar, a psik. Przyszedł doktor do rejenta, a psik, a to właśnie były święta, a psik. Stoi flaków pełna micha, a psik, a już rejent michę kicha, a psik. Od rejenta poszło dalej, bo się goście pokichali. Od tych goście ich znów goście, jak dudniło aż na moście. Przed godziną 11 już kichało całe miasto. A psik.
Aż zabrakło.
Aż zabrakło terpentyny z winy jednej Katarzyny.
Mam na imię Olek i opowiem wam wiersz pod tytułem Kaczka dziwaczka. Nad rzeczką opodal krzaczka mieszkała kaczka dziwaczka, lecz zamiast trzymać rzeczki, robiła piesze wycieczki. Raz poszła więc do fryzjera, poproszę o kilo sera. Tuż obok była apteka, poproszę Mleka Endeka. Z apteki poszła do Kraśki kupować pocztowe znaczki. Się kaczki okropnie, a niech tę kaczkę gęś kopnie. Jaja na twardo i miała czubek z kokardą, a przy tym na przekór kaczkom czesała się wykała. Kupiła raz maczku paczkę, by pisać list drobnym maczkiem. Zjadając tasiemkę starą mówiła, że to makaron. A gdy połknęła 2 złote, mówiła, że odda potem. Się inne kaczki, co będzie z takiej dziwaczki? Aż wreszcie znalazł kupiec, na obiad można ją upiec.
Panku.
Kopanku
Kaczkę.
kaczkę starannie piekł, jak należy w brytwannie, lecz zdębiał podając na obiad, bo z kaczki zrobił się zając. W dodatku cały w buraczkach, taka to była dziwaczka.
Opowiedzieć wiersz pod tytułem Żaba.
Powiedz, jak masz na imię.
Mam na imię Natalia Łukowicz.
I zaczynaj.
Pewna żaba była słaba, więc poszła do doktora i mówiła, że jest chora. Doktor włożył okulary, bo był już cokolwiek stary.
Potem ją.
Potem ją dokładnie zbadał
No i wreszcie.
i wreszcie tak powiada: Pani zanadto się poci, niech pani unika wilgoci. Niech pani się czasem nie kąpie, niech pani nie siada przy pompie. Niech pani kałuże umyje,
Niech pani deszczu unika.
niech pani deszczu unika, niech pani
Nie pływa.
w strumykach.
Niech pani wody nie pija.
Nie pije.
Niech pani kałuże omija. Niech pani nie myje się z rana. Niech pani kochana, chucha i dmucha, bo pani musi być sucha. Wraca żaba od doktora. Myśli sobie, jestem chora, a doktora chora sucha.
Mam być.
Mam być sucha, będę sucha.
Leczyła się.
Leczyła się żaba, leczyła, suszyła się żaba, suszyła. Aż wyschła tak, że po troszku zostało z niej garstka proszku. Doktor drapie się w ucho, nie uszło i to na sucho.